Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować blat z płyty kompaktowej HPL do szafki, na przykład takiej szafki kuchennej. Cześć, nazywam się Janusz Laskowski, jestem doradcą technicznym w firmie pfleiderer. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować blat z płyty kompaktowej HPL do szafki, na przykład takiej szafki kuchennej. Blat mam przygotowany, jest przycięty, krawędź jest sfazowana, jest wyszlifowana, wąska płaszczyzna, więc jest gotowy do zamontowania. Aby blat był stabilnie przymocowany do szafki, użyjemy kleju montażowego oraz muf metalowych, które wzmocnią dodatkowo jeszcze element, który będzie przymocowany na szafce. Najpierw muszę wykonać otwory, w których będą zamocowane mufy. Aby było to dokładnie wykonane zarówno w listwach górnych szafki, jak i w blacie, blat wstępnie przymontuję ściskami i wywiercę otwory w listwie górnej, przedniej i tylnej, jednocześnie punktując w blacie miejsca, w których będą zamocowane mufy. Teraz jest dobrze i możemy teraz już sobie wiercić otwory. Może jeszcze tak informacyjnie dodam, że mufy są o średnicy 5,2 mm. Będę do tego wykorzystywał wiertło Fi 5,5, dlatego że w taki otwór mufa nam dobrze wejdzie. Jednocześnie ona ma osiowo nacięcia, które będą zabezpieczały tą mufę, żeby się nie obracała nam w otworze, a jednocześnie wkręcając śrubę, ta mufa będzie się tutaj w końcówce rozprężała, więc będzie bardzo mocne trzymanie. I aby łatwiej było nam trafić potem w otwór w blacie, ten pierwszy otwór w listwie w szafce wywiercę wiertłem Fi 6. Mam zapunktowane miejsca, w których wywiercę gniazda pod mufy metalowe. W tym przypadku wykorzystam wiertło o średnicy 5,5 mm ze specjalnym pierścieniem ograniczającym, abym zbyt głęboko nie wykonał tego gniazda.
I teraz zamontuję te mufy właśnie metalowe, wbijając to młotkiem. I już mamy blat przygotowany do montażu. Następną operacją będzie naniesienie kleju na listwy górne szafki. Przed nałożeniem kleju jeszcze wyczyśćmy z ewentualnego kurzu zarówno listwy, jak i lewą stronę blatu. I teraz nałożę klej montażowy, który daje elastyczną spoinę. I na tak przygotowane elementy, listwy górne nakładam blat i mogę przystąpić już do przykręcenia blatu śrubami do zamontowanych muf. Wcześniej zaznaczałem miejsca, w których wierciłem otwory w listwach, otwory pod śruby. I aby to zaznaczenie zlikwidować, wyczyszczę to miejsce. I teraz wykonam ostatnią operację. Wkręcę właśnie we wcześniej zamontowane mufy takie śruby. W ten sposób mamy bardzo mocno przymontowany blat do szafki. Specjalnie tutaj Państwu pokazałem wykorzystanie tych muf, dlatego że są takie sytuacje, że niekoniecznie sam klej mógłby wystarczyć, bo jeśli byśmy tutaj na brzegu tego blatu jakieś duże obciążenie zrobili, to wówczas ta spoina klejowa, która jest elastyczna, mogłaby nie wytrzymać. A tak dodatkowo te mufy trzymają nam bardzo mocno blat. Oczywiście w zależności od wielkości blatu, od wielkości w ogóle zestawu szafek, tych muf musi być odpowiednio więcej, ale to już indywidualnie należy dobierać przy każdym projekcie.
W tym filmie pokazałem Wam, jak zamontować blat z płyty kompaktowej HPL do szafki, wykorzystując do tego klej montażowy oraz mufy metalowe. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.